Ekran główny aplikacji Family Finance Tracker podzielony jest na trzy części. Po lewej znajduje się menu umożliwiające nawigację po najważniejszych funkcjach aplikacji. Po prawej stronie mamy panel zawierający podsumowanie finansów wybranego okresu. Panel ten w dowolnym momencie możemy zwinąć lub rozwinąć za pomocą tej strzałki. Po środku ekranu znajduje się lista kategorii wraz z informacją o planowanych i rzeczywistych operacjach. Kategorie podzielone są na przychodowe oraz wydatkowe. Przełączać się pomiędzy tymi widokami możemy za pomocą tych przycisków. Dodatkowo w przypadku kategorii wydatkowych wydzielone są kategorie specjalne. Oszczędnościowa zaznaczona kolorem zielonym oraz zadłużeniowa oznaczona kolorem czerwonym. Oczywiście to, co tu widzisz, to domyślny zestaw, który można dowolnie modyfikować. Kolejność wyświetlanych kategorii również możesz zmienić na ekranie z kategoriami. Zarządzanie kategoriami omówię szerzej w kolejnych filmach. Każda kategoria może zawierać dowolną liczbę podkategorii. Wystarczy, że klikniesz w nazwę wybranej kategorii, aby zwinąć lub rozwinąć zawarte w niej podkategorie. Klikając w nagłówek całej tabeli, wyświetlisz lub ukryjesz wszystkie podkategorie jednocześnie. Domyślnie po uruchomieniu aplikacji zobaczysz podsumowanie finansów bieżącego miesiąca. Jeśli chcesz analizować inny okres, możesz go wybrać za pomocą strzałek lub kalendarza. Z kalendarza możesz wybrać również podsumowanie całego roku. Wartości w kolumnie planowane możesz uzupełnić w trakcie planowania budżetu. Na temat planowania budżetu przygotuję osobne wideo, w którym omówię ten proces szczegółowo. Wartości w kolumnie rzeczywiste będą aktualizowane automatycznie w miarę jak zaczniesz spisywać swoje przychody i wydatki. Wartość w kolumnie różnica wyliczy się automatycznie. Jest to różnica pomiędzy zaplanowaną kwotą a faktyczną kwotą wydatków w wybranej kategorii. Jeśli w kolumnie pojawi się kolor czerwony, oznacza to, że plan został przekroczony. Jak zawsze zachęcam do przetestowania aplikacji i sprawdzenia w praktyce, czy nasza aplikacja pomoże Ci w zapanowaniu nad Twoim budżetem domowym.